Siemano, zostawicie suba i lajka na moim kanale. Mm, ogólnie. I czego chcecie? Subi like leci tam. Ale nie możemy. Ej, nie można sobie dać rady. Dawaj mi wszystkie, wszystkie twoje gemy z Brawl Stars. Albo w sumie to rytm piosenki chyba. Nie pamiętam do końca. No i muszę was zastrzelić. Ać. O kurde. Ogólnie to cześć. Tymek, jak tu jesteś, to ogólnie nie zwracaj teraz uwagi, że mam inne konto. To. No i nie pytaj się, jak robiłam ten kolor. No i to ogólnie nie moja wina, że umiem tak robić. Się nauczyłam. No i teraz usłyszysz niepokojącą rzecz. Nawet dwie.
Po pierwsze, usłyszysz, że wróciłem. Są bandyty za często strzelają. Usłyszałeś? A po drugie, to podobno di- mama i tata Nubka wolą diamenty niż dirta. Ale to było nawet śmieszne. No i teraz zrobię inny kolor. Normalny w sumie. I zrobię teraz wam inny kolor. O, to jest chyba nawet lepszy. Nie widać mnie. No, widzowie.